Partnerem programu jest Trepci kropka p l, Twój outlet online.
Jest ósmego grudnia. Minęła szesnasta. Wojna w Azji znów wybucha. Bangkok odrzuca plan Trumpa i zawiesza rozmowy z Kambodżą. Kaczyński interweniuje, zarzuca Janowi Rokicie kłamstwo. Rzadko reaguje, ale tym razem musiałem. Trump rozczarowany. Wołodymyr Zełenski wciąż nie przeczytał amerykańskiego planu pokojowego. Warszawa. Trzech Ukraińców zatrzymanych z zaawansowanym sprzętem szpiegowskim. Zapominali języka. A dziś w Bytomiu premiera Stabilizacja. Donosiciele Kruchości. Spektakl eksperyment na styku literatury, teatru i współczesności. To uwspółcześniona interpretacja motywów z twórczości Różewicza i Mrożka, która pyta, czy stabilizacja w erze cyfrowej nie prowadzi przypadkiem do duchowej pustki. A to jest podcast informacyjny trepinfo. Ja nazywam się Mateusz Trepkowski i zapraszam na program. Premier Tajlandii ogłosił, że rozejm wynegocjowany przy wsparciu Donalda Trumpa jest nieważny. Władze w Bangkoku zamykają kanały dyplomacji z sąsiednią Kambodżą, a konflikt graniczny wybucha ponownie, co jeszcze pogłębia dramatyczną sytuację tysięcy ewakuowanych cywilów. Prezes Jarosław Kaczyński ostro odpowiedział publicyście i byłemu politykowi Janowi Rokicie w felietonie dotyczącym przyszłości Unii Europejskiej i jego zdaniem pojawiły się fałszywe insynuacje. Kaczyński, deklarując, że niezmiernie rzadko reaguje na kłamstwa, opublikował archiwalne nagrania, by dowieść, że konsekwentnie ostrzegał przed centralizacją Unii Europejskiej. Prezydent U S A Donald Trump otwarcie wyraził niezadowolenie, że prezydent Wołodymyr Zełenski nadal nie przeanalizował propozycji pokojowej przedstawionej przez Waszyngton, mimo iż według U S A akceptację planu deklarowała już strona rosyjska. Podczas kontroli w centrum Warszawy policja znalazła u obywateli Ukrainy detektor urządzeń szpiegowskich, sprzęt hakerski, laptopy, anteny, routery i wiele kart SIM. Mężczyźni nie potrafili wyjaśnić, po co im taki zestaw. Usłyszeli zarzuty między innymi o oszustwa komputerowe i próbę uszkodzenia danych o kluczowym znaczeniu dla obronności państwa, a sąd zastosował wobec nich areszt. A to już wszystko na teraz. Dziękuję serdecznie i zapraszam na prognozę pogody.
Partnerem programu jest Trepci kropka p l, Twój outlet online.